Najlepszy produkt, który pomoże Ci zmniejszyć rozmiar spodni nawet o trzy numery, to nie jest kurkuma, nie jest imbir i na pewno nie są to jagody. Już jedna łyżeczka tego środka zmniejsza stany zapalne w jelitach o ponad sześćdziesiąt procent skuteczniej niż kurkuma i imbir razem wzięte. Był używany od tysięcy lat w Azji, ale w Polsce rzadko się o nim słyszy. Ten naturalny środek dodatkowo wspiera krążenie krwi, wzmacnia serce, oczyszcza naczynia krwionośne, poprawia krążenie w nogach i stopach, dodaje energii, zmniejsza ból i skurcze, obniża ryzyko chorób serca, a nawet poprawia jakość snu. Wyobraź sobie, jak Twoje zdrowie mogłoby się zmienić, gdybyś stosował go codziennie. Ten starożytny środek nazywa się Shilajit. Polecałem Shilajit osobom zmęczonym, obolałym i sfrustrowanym, które przychodziły do mnie po pomoc. Po trzech tygodniach często wracali ze łzami w oczach, dziękując mi, bo czuli się jak nowonarodzeni. Ich twarze się zmieniały, byli szczęśliwsi i wyglądali zdrowiej. A jedyną zmianą było to, że każdego ranka przyjmowali dwie porcje Shilajit. Jeśli Cię to interesuje, znajdziesz link do Shilajit, który polecam moim pacjentom, w moim profilu.